Monika Marzec, trener młodzieżowej reprezentacji Polski kobiet. Pani trener, za nami pierwszy mecz w tych kwalifikacjach, mecz zwycięski, ale to nie było szczególnie w pierwszej połowie łatwe spotkanie dla was.
Ja myślę, że całe spotkanie nie było łatwo. Turcja brzmi egzotycznie, ale chyba przeciwnik dość zaskakujący, jeżeli chodzi o swoje możliwości. Na pewno ta pierwsza połowa pozostawia wiele do życzenia. Dziewczyny wyszły jakieś spięte. To nie był taki zespół, jaki widzieliśmy w ostatnich dniach, ale fajnie, że w drugiej połowie się otrząsnęły, zagrały kilka naprawdę fajnych akcji. Bramkarka pobroniła, wyprowadziliśmy kontrę, odskoczyliśmy na bezpieczny wynik. No i myślę, że to przyniosło nam sukces dzisiejszego dnia.
No właśnie, te nerwy na początku pierwszej, drugiej połowy to nie jest chyba tylko przypadłość tych młodzieżowych kadr naszych. Tak samo nie za dobrze te partie zaczynały seniorki w ostatnich meczach z Węgierkami chociażby. Czy jakaś recepta na to?
Ojeju, jaka recepta, jakbym wiedziała, to bym powiedziała, no ale jak widać nie wiem, no bo młodzieżówka też tak zaczęła. Myślę, że po prostu była za duża adrenalina, chyba przeładowanie tej głowy i za duży stres. Później jak już zobaczyliśmy, że jesteśmy w stanie wygrać, poczuliśmy tą możliwość, to widać było już po luzie dziewczyn, że trochę się zmieniło, ale ten początek naprawdę był nerwowy. No nie mieliśmy za wiele informacji o przeciwniku. Można powiedzieć, że mieliśmy tylko jeden mecz sprzed roku, więc też ciężko było się na coś nastawić, tym bardziej, że mecz sprzed roku wyglądał całkowicie inaczej w wykonaniu Turczynek. Ale nic, cieszymy się z tego pierwszego zwycięstwa i z nadzieją już idziemy na następny.
No właśnie, ten następny mecz z Hiszpanią już jutro. Hiszpanki rozgromiły Słowaczki dzisiaj, pokazały bardzo szybką grę. Takich przestojów jutro na pewno trzeba będzie uniknąć, koncentracja od pierwszej minuty.
Ja myślę, że tak. Na turniejach takich jak ten chyba najważniejszy jest pierwszy mecz, żeby zobaczyć, że można wygrywać, że jest się w stanie wygrywać, że można pokonać przeciwnika. Ten stres myślę, że jutro już będzie trochę mniejszy. Na pewno przeciwnik też bardziej wymagający, ale mamy dosyć duży materiał o Hiszpankach. Mamy dzisiejszy mecz, już Szymon Adamczyk nam tam rozpracowuje ten zespół, także myślę, że będzie lepiej.
I na koniec pytanie właśnie o reprezentację seniorek, która w Astrachaniu walczy o kwalifikację olimpijską. Dzisiaj ten mecz zaczynał się nie tak długo przed waszym meczem. Chciałem zapytać, czy oglądałyście chociaż początek meczu z Rosją, czy znacie wynik i czy jutro w związku z tym, że dziewczyny grają o 14, wy o 18, planujecie choć trochę obejrzeć ich pojedynek ze Szwedkami?
My z trenerami nie oglądaliśmy tego meczu, przyjechaliśmy tutaj oglądać Hiszpania ze Słowacją. Dziewczyny oglądały, nie do końca, ale oglądały. Ja myślę, że szkoda trochę tego dzisiejszego meczu, bo na pewno by to nas przybliżyło już w tej drodze do Rio. Tym bardziej, że na 2 minuty prowadziliśmy chyba jedną bramką i byliśmy w posiadaniu piłki.
No cóż, zabrakło szczęścia, ale jeszcze nic straconego. Jeszcze mamy dwa kolejne mecze. Ja wierzę, że nasze dziewczyny wyszarpią zwycięstwo i po raz pierwszy pojedziemy na igrzyska, bo chyba każdy sportowiec o tym marzy, więc wierzę w to, że zrobią wszystko, żeby tak było. Życzę im z całego serca, na pewno będziemy jutro kibicować. Pozwoli nam czas na to, że obejrzymy wspólnie z dziewczynami. Czy cały zobaczymy, jak będzie się to układało, jak będziemy z czasem stać, ale na pewno fragment obejrzymy razem.
A my trzymamy kciuki za dwa awanse w ten weekend, zarówno reprezentacji seniorek, jak i młodzieżówki. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.